Ogłoszenie społeczne.
Radio kierowców.
Patryk Bedliński, zapraszam, a na początek ruszamy na A4. Sporo problemów w Małopolskiem.
Trasa A4 w kierunku Rzeszowa, w rejonie skrzyżowania odbicia autostradowego Tarnów-Mościce jest korek. Po drugiej stronie też auto na barierach do góry kołami.
Rzeczywiście są problemy na dwóch jezdniach, czyli zarówno tej, która prowadzi do Tarnowa i Rzeszowa, jak i przeciwnej w kierunku Krakowa. Na jezdni do Krakowa problemy pojawiły się między Brzeskiem a Bochnią. To kilometr 462. Tam doszło do dachowania samochodu osobowego. Jeden z pasów do Krakowa jest zablokowany i może tworzyć się korek. Na przeciwnej jezdni, tej do Krakowa, do Tarnowa i Rzeszowa, problemy między węzłami Brzesko i Tarnów-Mościce. To jest 488 kilometr. Ciężarówka uderzyła w bariery i blokuje zjazd na węzeł Tarnów-Mościce. Blokuje też jeden z pasów w kierunku Rzeszowa. Przez to może być tłoczno. Kolejne ostrzeżenie od państwa.
Na Krajowej 25 za Międzyborzem to jest 339 km. Panowie zaczynają pracę, naprawa pobocza, jeden pas wyłączony, ruch wahadłowy.
Bardzo dziękujemy za ostrzeżenie i przypominamy, nasz numer to 22 513 11 11. Tutaj mogą Państwo zostawiać wieści dla innych zmotoryzowanych. Jednym pasem na zmianę poruszamy się między Sanokiem a Leskiem. To jest Krajowa 84 i okolice Zagórza, 9 kilometr. Samochód osobowy najechał tam na bariery energochłonne, przez co poruszamy się naprzemiennie jednym pasem. Cały czas powoli jedziemy między Piłą a Chodzieżą przez Ujście na Krajowej 11. Niełatwa sytuacja też m.in. na obwodnicy Trójmiasta, gdzie musimy zwolnić za węzłem Kowale, kierując się w stronę centrum kraju, m.in. do Łodzi.
Tu program Pierwszy Polskiego Radia, już 9:00.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Це Польське радіо. Ви слухаєте передачу «Літо з радіо».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der Polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Już 9:00 i już piątek, a po piątku sobota, a w sobotę, czyli jutro, czekamy na Państwa w Tarnowie. Od 9:00 nasza audycja, od 12:00 piknik rodzinny z atrakcjami, na przykład naszym kosmicznym miasteczkiem. Od 16:00 potańcówka i znakomity Lazy Swing Band, a o 20:00 koncert. Na scenie m.in. Ira, Jary, Oddział Zamknięty, Wilki, Zakopower, Papa D i Kombi. Zapraszam do Tarnowa i zapraszam do słuchania dzisiejszej audycji, bo odkryjemy jeszcze więcej tajemnic wiewiórczych i poznamy pewnego utalentowanego artystę, aktora, wokalistę, twórcę piosenek nominowanego do tytułu Mistrz Mowy Polskiej. Skojarzenia Radioturniej 100 na 100 i powieść też mamy w planach, ale jak zawsze zaczynamy od aktualności, które przedstawi Anna Kowalczyk.
Nie milkną echa prezydenckiego weta do ustawy wiatrakowej. Rząd zapowiada kolejny projekt, który zablokuje wzrost cen energii. Trudna akcja gaśnicza kompleksu budynków w Helu. Do szpitala trafiło dwóch strażaków. Ukraińcy ponownie uderzyli w rosyjską infrastrukturę naftową. Węgry protestują, bo przerwane zostały dostawy do ich rafinerii. To pokazuje, że Pałac Prezydencki będzie bliższy myśleniu politycznemu niż racjonalnemu. Tak weto do ustawy wiatrakowej komentuje w Jedynce minister klimatu i środowiska. Karol Nawrocki nie podpisał projektu, który z jednej strony zmniejszał odległość elektrowni wiatrowych od zabudowań, z drugiej przedłużał zamrożenie cen energii do końca roku. Minister Paulina Hennig-Kloska mówi, że to uderzenie podwójne, bo zablokowane zostały obniżki w krótkiej perspektywie i możliwość obniżenia rachunków poprzez większy udział zielonej energii w mikście.
Ta ustawa była ustawą zapewniającą rozwój polskiej gospodarki poprzez niższe ceny energii.
Prawo i Sprawiedliwość twierdzi, że połączenie tych dwóch kwestii to była polityczna pułapka.
Na szczęście pan prezydent od razu skierował do Sejmu inicjatywę ustawodawczą, która zawiera tylko te przepisy o mrożeniu cen prądu.
Tak mówił w sygnałach dnia poseł PiSu Marcin Horała, a rząd broni nie składa. We wrześniu ma być gotowy nowy projekt w sprawie zamrożenia cen energii i rozwoju OZE.
Teraz Heli pożar kompleksu budynków w centrum miasta. Zgłoszenie o ogniu strażacy dostali po drugiej w nocy. Miejsce, gdzie się pojawił, doszczętnie spłonęło. Uszkodzone są też pobliskie pomieszczenia należące do parafii i Ochotniczej Straży Pożarnej. Rannych zostało dwóch strażaków. Obaj podtruli się dymem. Jeden z nich ma też uraz nogi. Sytuacja na miejscu jest już opanowana. Krew pilnie potrzebna, brakuje jej już nie tylko na Lubelszczyźnie, ale i na Pomorzu. Regionalne centra krwiodawstwa apelują do dawców w Gdańsku. Już niemal nie ma zapasów.
Tak jak jeszcze 2 tygodnie temu byliśmy w stanie pomóc innym centrom, czyli mieliśmy na tyle zapasów, żeby swoich pacjentów zaopatrzyć, ale jeszcze podzielić się. No tak teraz już takiej możliwości nie ma, te nasze zapasy są naprawdę nieduże.
Mówi Anna Jaźwińska z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa. Wakacje to czas, gdy ze względu na wyjazdy mniej krwiodawców oddaje krew, a rośnie liczba wypadków. Tylko wczoraj w ponad 80 wypadkach zginęło 6 osób, a prawie 90 zostało rannych. Ukraińcy uderzają w to, co najbardziej zaboli Rosjan. Instalacje naftowe. Tej nocy Kijów przy użyciu dronów zaatakował stację pomp ropy naftowej w mieście Uniecza w obwodzie briańskim. To kluczowy element rurociągu Przyjaźń łączącego Syberię z Europą. Atak spowodował ponowne wstrzymanie dostaw surowca na Węgry. Do takiej sytuacji doszło już na początku tygodnia. Wtedy na krytykę ze strony Budapesztu odpowiedział szef ukraińskiego MSZ-u Andriej Sybicha. Podkreślił, że Węgry mogą kierować skargi do Moskwy, a nie do Kijowa.
To są aktualności Jedynki.
Tysiące róż cieszy oko w centrum Warszawy. Kwiaty z całego świata można podziwiać w Łazienkach Królewskich. Trwa tam wystawa Royal Rose 2025.
Warsztaty, pokazy codziennie mistrzów florystyki, więc warto zobaczyć, jak mistrzowie to robią.
Pracowaliśmy tu 2 dni, 25 osób florystek czuwało nad tym, aby róże przygotować.
Wystawa Royal Rose w Starej Oranżerii od 10 do 20 do niedzieli włącznie. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Pogoda.
Pogodnie i słonecznie, właściwie prawie w całym kraju, tylko na południu i na północy Polski może się pojawić deszcz, na termometrach też przyjemne 19 stopni, na wybrzeżu do 23 na południowym wschodzie. Chłodniej w rejonach podgórskich, jak to zwykle bywa, tam około 16 stopni, a wiatr słaby i umiarkowany, chwilami porywisty. Ciśnienie w Warszawie wynosi 994 hektopaskale.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Klimat.
I tak jak podobnie jak z pogodnym niebem, tak z jakością powietrza dzisiaj w przeważającej części kraju jest bardzo dobra albo dobra, tylko w Nisku powietrze jest umiarkowanej jakości. Około 32% prądu pochodzi z odnawialnych źródeł. W lasach w całym kraju występuje zagrożenie pożarowe, przeważnie średnie, ale są miejsca z dużym zagrożeniem pożarowym.
Wiadomości w językach obcych znajdą Państwo na stronach Polskiego Radia dla Zagranicy.
English language news can be found on polskieradio.pl/en.